Dzień dobry, moi drodzy fizycy. Mamy maturę maj 2015, czyli pierwszą maturę z 2015 i tu rozpoczynam pierwszą nowej formuły. No teraz nawet nie nazywają nową formułą, tylko maturą po 2015, a teraz widzę, że będzie matura po 2023, tak w koło Macieju, niekończący się bałagan. Gimnastyczka rzuciła ukośnie w tego, no i tak musiała podkręcić. No to jak musiała podkręcić? No oczywiście, że musiała tak podkręcić, że to się zaczęło kręcić w tą stronę i szurając rozpędzić się i od pewnego momentu już tocząc się normalnie dolecieć. Czyli w położeniu B narysowałem i mamy. Wybierz spośród podanych i zaznacz właściwe dokończenie. Jak ona rzuci z jakąś prędkością kątową, to ta prędkość kątowa jest, jeśli oporu powietrza pomijamy, jest utrzymywana i prędkość kątowa dopiero zaczyna maleć w wyniku działania tu siły tarcia. Tu jak poślizgiem się zaczyna rozpędzać, to prędkość kątowa maleje, liniowa rośnie i potem już się toczy ze stałą prędkością. Czyli jest taka sama aż do momentu wrzucenia. Obręcz tocząca się z położenia C do gimnastyczki nie przewraca się, tak jak jazda na rowerze, my się nie przewracamy, ponieważ mamy prędkość i moment bezwładności kół, gdyby koło, czyli to jest zasada zachowania, jakbyśmy jechali na ciężkim rowerze i kręciły się te koła, to gorzej jest je skręcać. Natomiast jak jest rower delikatny, no to łatwiej skręcać. No i zasada zachowania momentu pędu to jest podstawa zachowania momentu pędu. Bo koło jak się toczy, no załóżmy, że do nas jedzie i tu ma omegę, zgodnie z regułą prawej dłoni, to żeby, jak mamy pęd I razy omega, tak, czyli wektor momentu pędu jest zgodny z I, to żeby skręcić, muszę zadziałać momentem siły, załóżmy, że teraz omega 2 jest w tą stronę, to była omega 1, no to żeby to skręcenie spowodować, musi zadziałać moment siły, który to spowoduje. Tak jak siła to jest zmiana pędu w czasie, tak samo moment siły to jest zmiana momentu pędu w czasie. Dalej, no i powrót obręczy jest możliwy dzięki sile tarcia. No gdyby tutaj w tym momencie, gdzie upadła nam Obręcz nie było, było idealnie ślisko, no to by się to wykręciła, kręciła, kręciła, no i by co została. A jakby było idealnie ślisko, to by się kręciła do nieskończoności. Dobrze, zadanie drugie. Tak, zrobione wszystko, wszystko zrobione. Uczniowie w pracowni fizycznej wykonali następujące doświadczenie. No, czyli rozpędzali w tą stronę wózek, chyba że hamowali, jak on leciał w tamtą stronę. Jak V było w tamtą stronę, no to było opóźnione. Czyli mógł być opóźniony, a mógł być rozpędzanie w tą stronę. Tak, bo tak działa no, siła grawitacji. Mamy i siłę bezwładności, tak, w układzie nieinercjalnym. Powoduje, że ta grawitacja pozorna jest taka Fg' w tą stronę i prostopadle do tej grawitacji siły pozornej ustawia nam się poziom wody. Tak, czyli wypadkowa siły grawitacji i pozornej siły bezwładności powoduje taką grawitację G' i do niej prostopadle się nam ustawia poziom. Na przykład gdyby wirowało naczynie z wodą, to by przez to, że siła środkowa im większy promień przy stałej prędkości kątowej jest większa, to na przykład taką tutaj kształt paraboli wytworzy. Tak, w wirówce. Gdyby wirowało naczynie, to ono by tak taki fajny kształt powstał. Czyli co? Mógł się poruszać w lewą i prawą, bo mógł przyspieszać, zwalniać, ale na pewno musiał w lewo. Tak? Siła być skierowana, czyli powinniśmy w tą stronę albo siłę hamującą, albo siłę rozpędzającą dać w lewo. No, słupy energetycznej linii przesyłowej, czyli postanowiliśmy podnieść do góry słup. Tu jest oś obrotu, tu jest lina, ta lina jest, no im wyższy byłaby podpora, tym łatwiej byłoby podnieść. Tak to ciągnie i tak. I podczas powolnego podnoszenia, to słowo powolne to jest kluczowe, bo oni mogliby to inaczej, że krążek jest nieważki, ale jak jest powolne to podnoszenie, to właściwie krążek, ta siła tutaj jak działa, to jest mniej więcej ta sama, czyli tak jakby ten krążek nic dla siebie nie bierze. Albo krążek jest nieważki, albo to tak powoli się dzieje, że nie jest istotne to rozkręcanie tego krążka. Czyli to jest fałsz, no bo są równe. W początkowej fazie podnoszenia słup kąt między beta maleje. No tak jak traktor się odsunie, no to widać, że maleje. Przy niezmiennej wysokości podpory i niezmiennym położeniu obrotowej siła naciągu konieczna zależy od wysokości słupa. No zależy od słupa. Im krótszy słup, tym łatwiej podnieść tutaj, im dłuższy, tym trudniej. Okej, no to co? Masa słupa jest taka, kąt jest taki, mamy obliczyć wartość. Tu jest oś, tu jest siła grawitacji w środku, tu jest naciąg.
Dobra. No i w tym podnoszeniu, jak mamy, tak, to moment siły N musi być momentowi siły grawitacji. O, tak jak MG wygląda. To może indeksy dolne. Moment siły N musi być równy momentowi siły grawitacji. Czyli N razy sinus alfa, wezmę N prostopadłe razy całe ramię, tu jest oś. Ma być równe w momencie podnoszenia, no, powinno być większe, no ale my przypadek graniczny liczymy, czyli minimalną wartość. Liczę przypadek graniczny MG L pół. No i stąd N w dół L się skrócą. MG przez 2 sinus alfa. No i jak to też się tam podstawi? 2 razy sinus 15 stopni, ponoć 0,2588, dobrze mówię? Chyba tak. To jest 379 kilonewtonów. O, do trzech cyfr znaczących przepisałem w odpowiedzi. Czy to wszystko? Tak, wszystko. Czyli moment siły punkt. Nie wiem, za 3 punkty to zadanie wygląda. Nie wiem, gdzie tu 4 punkty napchali jak. No, a osobno momenty sił, że moment sił tego i tego. No ładnie. Zadanie 3.3. Słup po wysokości 12 był bardzo powoli podnoszony. Czyli jego praca, jaką myśmy wykonali, to podniesienie środka ciężkości. Oni bardzo często lubią o ten środek ciężkości się pytają. Niech se spada. A jak se spada, to niech se spada. I prawie pionowym lina się odczepiła, puch i spadł sobie. Tu mamy oś obrotu i względem tej osi obrotu mamy moment bezwładności 1/3 ml kwadrat, bo względem środka jest 1/12, ale względem tego jest 1/3 ml kwadrat. I słup można potraktować jako cienki jednorodny. P, T, T, R, T, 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 R, T. Oblicz wartość prędkości liniowej końca słupa. Czyli V to będzie omega x razy L. No i tutaj omega x, czyli energia potencjalna idzie w energię kinetyczną ruchu obrotowego, czyli mg. No tutaj L pół, bo tu jest środek, H jest nasze L pół, ten środek ciężkości, równa się I omega kwadrat przez 2 x, czyli omega x to jest mg L przez I z pierwiastkiem, czyli Mg przez 1/3 ml kwadrat L ciach ciach. Omega x jest 3G przez L. No to V będzie omega x razy L końca, tak? Prędkość końca to jest. No i z tego sobie policzymy, tak? 3GL. No możemy sobie to policzyć. Te 3GL to wyjdzie nam 3 razy 9,81 razy to tam 12. To ponoć to jest 18,8 metra na sekundę. Dobrze, jednostki widać od razu w pamięci. Metr na sekundę kwadrat razy metry pod pierwiastkiem dają metr na sekundę. Okej. No super. No, idzie jak burza te zadanka. Ho, ho, ho. O, wózek sobie drga, masa wózka jest. No to wykonuje to sobie ruchy wokół położenia równowagi. Amplituda jest 0,04 metra. Energia całkowita, czyli energia potencjalna i kinetyczna maksymalna jest 0,04. Jeszcze jedno 0 Joula. No i co? Energia potencjalna to jest kx kwadrat, więc to jest C. Całkowita jest zawsze stała i razem daje, a kinetyczna jest największa w położeniu równowagi, czyli B. No to, żebym zrobił. Czyli przypisałem tę energię. Przypominam, energia całkowita to jest kinetyczna plus potencjalna, a ta to jest kx kwadrat przez 2, więc to jest ta parabola. A całkowita jest stała. Oceń, tak, energia kinetyczna wózka jest odwrotnie proporcjonalna do wychylenia. Odwrotnie proporcjonalna to w fizyce jest zależność 1 przez x. To nie jest biologia czy inny, nie wiem jak jest w chemii właściwie, muszę się pani chemiczek zapytać, ale to ma być 1 przez x, a nie, że to zwiększa się, tamto maleje. No bo odwrotnie proporcjonalna na biologii przeszło, bo jak ta wielkość rośnie, a ta maleje, to jest odwrotnie proporcjonalne, ale nie w tym przypadku. Tu jest parabola, czyli to jest energia całkowita minus x kwadrat przez 2, a to nie jest funkcja odwrotna. Energia potencjalna układu przy maksymalnym wychyleniu jest równa energii kinetycznej wózka przy przechodzeniu, no tak, i równa energii całkowitej. Każda z nich wtedy jest też równa energii całkowitej.
Energia całkowita jest zawsze równa maksymalnej energii kinetycznej. No to też przed chwilą żeśmy sobie powiedzieli. Oblicz maksymalną prędkość, z jaką porusza się wózek. Mam masę, mam 0,2. Mam energię całkowitą, energię kinetyczną maksymalną? Mam 0,004 Joula. Czyli EK max równa się MV max kwadrat przez 2 przekształcamy. I będzie na to 0,2 metra na sekundę. Tak? Ok, pamiętajcie. Okres drgań. K podali, nie podali K. Możemy sobie K policzyć. Jak tu najłatwiej? Chyba z energii całkowitej. Dobra. Energia całkowita, tutaj jest energia potencjalna maksymalna, Ka kwadrat przez 2. Dobrze. I okres to jest 2pi m przez k. Wciskam. 2EC przez a kwadrat. To co? 2 razy 3, 14 razy 0, 0, 4. Tak. Razy pierwiastek, masa 0,2 przez 2 razy 0,004. Ile to tam ponoć wychodzi? Ejeju, jeju. Ponoć ja napiszę w ciemno to, co napisali oni. Oczywiście można było to też zrobić, jak miałem Vmax, to było omega razy A, no więc można było to zrobić łatwiej. Tutaj albo 2pi a przez Vmax. Zapomniałem, że przecież Vmax policzyliśmy. No, to wtedy wygląda dosyć łatwiej. No ale dobrze, rzucił się jak szczerbaty na suchary, jeśli chodzi o tą K, no to co, no to się rzuciłem, no i mam dobrze. Dobrze, to patrzcie, szukajcie sobie następnej części, czyli części drugiej, bo teraz się skończyła część pierwsza, tak? No patrząc po tym, no bryła sztywna w całej okazałości. No, dużo jest tej tutaj bryły sztywnej było. Okej, tak. Dziękuję.